Bombowiec TV, z tej strony znowu radzio. Dzisiaj chciałem poruszyć temat masy, a masy mięśniowej, bo z tego co widzę w internetach i na innych różnych specjalistycznych stronach ludzie mylą te pojęcia. Dlaczego? Kumpel podesłał mi stronkę, tutaj jest chłopaczek, który się chwali swoim progresem, że przez 2 lata, pisze tutaj, można powiedzieć, że przez 2 lata przybrałem 24 kg mięśni. Wiadomo, w komentarzach już tutaj mówią, że ma dobrą genetykę, Rich Piana na koksie w rok 24 zrobił. No i tutaj trzeba powiedzieć, jak to wygląda, a wiele osób to myli. Szkoda, żeby dzieciaki z gimnazjów, chyba to jest o nich strona gymnazjos, nie wiem, żeby nie rozróżniali tego, czym się różni masa mięśnia od masy ogólnej ciała. Na moim przykładzie, ja ćwiczę około 4 lat i fakt, że teraz mam około 105 kg, a czy na moich debiutach miałem chyba 82 kg na scenie, czyli odkąd ćwiczę, to można powiedzieć, w 4 lata przybrałem tylko 8 kg. Inaczej, na bombie, na super bombie, wliczając oczywiście parówczan, to nie wiem, czy koło 10 kg mięsa da się dołożyć w rok. No jeśli tak, to to już jest super wynik. Młody tutaj 24 dołożył, także śmiało można na Mr. Olimpię go wysyłać, acz zdjęcie tego nie prezentuje. Jak najlepiej sobie wyobrazić, jak wygląda 24 kg mięsa? No wziąć i dołożyć, kupić 24 kg na przykład filetu z kurczaka i sobie podokładać na rękę, na klatę, na nogę. No i gwarantuję wam, że chłop wyglądałby inaczej. Tutaj pokażemy fajne porównanko, tylko odpalimy. Jak wygląda moja porcyjka, to jest 350 gram wołowiny, czyli 350 gram mięsa i to jest taka kupeczka. Czyli jest to dupno, pomyślcie, jakbyście na bicka mieli tyle w dwóch łapkach, to zaraz 45 na kablu, na sprzęgle, jak to mówi Patryk Szostak. Kolejna sprawa, dlaczego mięśnie ważą tyle, ile ważą, a nie tak jak kilogramy idą. No bo na każdy kilogram mięśnia jest dość sporo tkanek towarzyszących, typu woda, tłuszcz. Ogólnie mięśnie są tkanką, która potrzebuje obsługi, czyli układ krwionośny musi również tam się rozrastać, tak jak mięśnie się rozrastają. No najlepszym przykładem jest to, że kulturyści nawet na parówczanie, jak już wcześniej mówiłem, rosną tylko do poziomu jakiegoś tam, dajmy na to 135 kg na scenie, nie wiem ile miał, 138 chyba Ronnie Coleman, 2001 rok. Najwięcej się nie da osiągnąć, bo to jest tkanka, która Wymaga obsługi, czyli więcej organizm nie jest w stanie obsłużyć, a znamy tłuściochów, którzy mają po prawie pół tony, tam 400 coś kilogramów, bo sadło obsługi nie wymaga. No tak więc już wiemy, na czym polega różnica między masą ciała a masą mięśni. To, że ktoś przybrał 24 kg, to nie znaczy, że to są 24 kg mięśni, tylko ogólnie jest to wynik na wadze. Także gimnazjosy, uczcie się poprawnie, nie piszcie głupot, bo później wszyscy powtarzają i mamy głupie społeczeństwo. Siła!
So move along. So move along.
Back to.
So move along.